Prime M M A trzynaście. Czy to początek nowej ery? Zaczynamy od prawdziwej bomby. Federacja Prime M M A ogłosiła, że ich trzynasta gala sprzedała aż sto dwadzieścia tysięcy pakietów pay-per-view. Jeśli te liczby okażą się prawdziwe, to mówimy o absolutnym hicie sprzedażowym, który może na nowo zdebiutować układ sił na polskiej scenie freak fightów. Chociaż niezależne źródła sugerują, że rzeczywiste wyniki mogą oscylować w granicach czterdziestu do sześćdziesięciu tysięcy, to nawet te niższe szacunki wskazują na stabilną i rosnącą pozycję Prime. Pamiętajmy, że Prime M M A trzynaście nie miało aż tak medialnej karty walki jak ich poprzednie wydarzenia. Mimo to wyniki sprzedaży jasno pokazują, że federacja potrafi przyciągnąć widzów nawet bez największych gwiazd. To bezpośredni sygnał, że Prime może zacząć realnie konkurować z FAME M M A. Czy to właśnie ten moment, kiedy Prime na poważnie zagrozi dominacji Fame? Rekordowy wynik pay-per-view to obietnica. By faktycznie stać się realnym zagrożeniem, Prime musi powtarzać takie osiągnięcie i utrzymać wysokie zainteresowanie publiczności. Czy im się to uda? Czas pokaże. Denis Labryga i ogórek dla influencerki. Spontan czy show? Przenosimy się do świata FAME M M A, gdzie Denis Labryga dostarczył internautom sporą dawkę śmiechu i kontrowersji podczas jednego z eventów. Denis wręczył dziewczynie na scenie ogórek. Co ciekawe, zrobił to zupełnie spontanicznie, nie wiedząc, że to influencerka z programu Randki w ciemno. Okazało się, że ten z pozoru niewinny gest wywołał falę emocji i pytań. Sam Labryga przyznał, że nie miał pojęcia, kim ona jest. Ta sytuacja nabrała jeszcze więcej pikanterii, gdy przypomniano jego udział w Randkach w ciemno, gdzie obiecywał wybrance U F C wspólne życie pełne pasji. Niestety dostał kosz, a dziewczyna wybrała kogoś z lepszym portfelem. Internauci od razu podchwycili temat, komentując: szacun za ambicje. Dziś liczy się tylko kasa. Na domiar złego Denis Załęcki pół żart, pół serio zarzucił Labrydze, że ten randkował z policjantką, co w ich kibicowskim środowisku miało być nad wyraz niedopuszczalne. Oj, dzieje się w świecie Denisa, a nawet Denisów. Fameball. Piłka nożna z elementami freak fightu. FAME M M A nie przestaje zaskakiwać i zapowiada swój pierwszy projekt Fameball. To ma być istna hybryda, połączenie piłki nożnej z elementami sportu walki. Według wstępnych informacji podczas gry dopuszczana będzie nawet walka bokserska. Pomysł jest niewątpliwie świeży i już teraz pojawiają się porównania do golca w M M A, co budzi mieszane uczucia. Część komentatorów twierdzi, że to desperacka próba złapania uwagi, podczas gdy inni widzą w tym potencjał na coś naprawdę innowacyjnego. Czy Fameball stanie się wiralowym hitem? Czy to faktycznie kreatywna innowacja, czy może zbyt chaotyczny i niezrozumiały eksperyment? Musimy cierpliwie poczekać na pierwsze szczegóły i oczywiście na reakcję publiczności. Jedno jest pewne, Fame znowu próbuje wytyczyć nowe ścieżki. Pasut kontra Szymol. Ostro i w pośladki. Scena freak fightów to nie tylko walki w klatce, ale i poza nią. Robert Pasut i Szymol zafundowali nam kolejny ostry konflikt. Szymol publicznie wyraził zdziwienie, że Pasut i I M G W ogóle mogą jeszcze streamować. Pasut nie pozostał dłużny i w typowym dla siebie stylu przypomniał Szymolowi jego przeszłość, promowanie kasyn i rzekome walenie krech na streamach. Robert jasno stwierdził, że obaj mają brudne ręce, więc Szymol absolutnie nie powinien stawiać się w roli mrocznej wyroczni. To z pewnością dopiero początek tej ostrej wymiany zdań, a nie pojedyncza potyczka. Warto obserwować, czy ten konflikt będzie eskalował i czy przerodzi się w coś więcej niż tylko słowne utarczki. Możemy spodziewać się dalszych ciosów poniżej pasa. Gleba przed Fame dwadzieścia sześć. Albo wygram, albo mnie wyniosą. Patryk Gleba Tołkaczewski zelektryzował fanów swoim jednoznacznym oświadczeniem przed walką z Marcinem Sianosem. Albo wygram, albo mnie stamtąd wyniosą, zapowiedział, a stawką w tym pojedynku jest bagatela. Milion złotych w sztabkach czystego złota. Gleba jest znany ze swojego charakteru, zaciętości w walkach na gołe pięści i kontrowersji w dążeniu do celu. Tak ostre nastawienie, wygrana albo koniec, to gwarancja niesamowitych emocji w oktagonie. Tołkaczewski zawsze dostarcza niezapomnianych wrażeń, a jego determinacja przed walką o taką stawkę zapowiada prawdziwą gratkę dla widzów. Pokora i refleksja. Arkadiusz Tańcula po swojej porażce z Tazim zachował się z godną z podziwu klasą. Napisał: zawiodłem was, przepraszam. Przyznał otwarcie, że był dobrze przygotowany, ale po prostu nie miał swojego dnia. Co ważne, wziął porażkę na klatę i nie szukał żadnych wymówek. Fani są podzieleni. Jedni wspierają go i doceniają jego szczerość, inni sugerują, że musi coś zmienić w swoich przygotowaniach. Czy czeka go dłuższa przerwa, czy może intensywne treningi pod nowym kątem? Czas pokaże, jaką drogę obierze Tańcula, by wrócić na szczyt, jeżeli to jest w ogóle jeszcze możliwe. Mówiąc o Tańculi, nie sposób wspomnieć o jego pogromcy, Tazim. Okazało się, że ten zawodnik mimo poważnej kontuzji szkła wbitego w pięt nie wycofał się z walki i zdołał pokonać Tańculę. Po jego pojedynku Tazi skromnie przyznał, że nie potrafi zadawać ciosów w parterze, ale za to twardość to jego drugie imię. Internauci są pod wrażeniem jego niesamowitej determinacji i wytrzymałości. Pytanie, które ciśnie się na usta: jak daleko zajdzie Tazi, gdy będzie w pełni zdrowy i wolny od kontuzji? Jego postawa to inspiracja dla wielu. Na koniec bomba ze świata M M A. Współwłaściciel K S W Marcin Lewandowski ostro skomentował decyzję Mariusza Pudzianowskiego o przejściu do freak fightów. Nie po drodze mi z jego idiotycznymi ruchami. Dziwnie mi to określić, powiedział Lewandowski. Zaznaczył również, że na obecną chwilę nie widzi powrotu Pudziana do K S W, a ich drogi się rozeszły. Co więcej, Lewandowski stwierdził wprost, że czuł się, jakbym rozmawiał z obcym człowiekiem i nazwał decyzję o freakach dużym błędem. To zdecydowane zamknięcie tematu przez K S W, które jednocześnie podsyca plotki o dalszej karierze Pudzianowskiego w świecie freak fightów. Wygląda na to, że powrót Pudziana do K S W w najbliższym czasie nie ma na co liczyć. Natomiast jest to pewne otwarcie drogi do świata freak fightów. Myślicie, że Pudzian pójdzie w tą stronę? Podsumowując, polska scena freaków i M M A to prawdziwy wulkan emocji. Spodziewajcie się dalszych spięć między Labrygą a Załęckim oraz Pasutem a Szymolem, Tazi i Gleba. Przykłady determinacji. Ich postawa w walce, czy to ze szkłem w pięcie, czy nastawieniem wygrana albo śmierć, to dowód na to, że na scenie freaków wciąż nie brakuje prawdziwej twardości i charakteru. Jak widać, polska scena freak fightów i M M A jest dynamiczna i pełna niespodzianek. Dajcie znać w komentarzach, które z tych tematów najbardziej Was intrygują. Denis Bad Boy Załęcki stracił panowanie nad sobą i został wykluczony z gali. Co się dokładnie wydarzyło? Kto sprowokował? Kto przesadził? A może kto zajmie jego miejsce? Zaczynamy ten temat. Podczas środowej konferencji w trakcie gali Fame dwadzieścia sześć, która odbyła się dwunastego lipca w studio A T M w Warszawie, doszło do poważnego incydentu z udziałem Denisa Załęckiego. W trakcie zbliżającego się face to face z Kamilem Mindą jeden z widzów na sali zaczął obrażać Denisa. Według relacji świadków nie były to zwykłe docinki. Obelgi miały być wyjątkowo mocne i personalne. I wtedy stało się coś, czego nikt się nie spodziewał. Denis rzucił się w stronę widza, próbował przedostać się przez barierki i skonfrontować z osobą z widowni. Realizacja nie pokazała tego na wizji, ale materiał obiegł sieć, a komentarze nie pozostawiają złudzeń. Według niektórych źródeł widz miał zaledwie piętnaście lat. Jeśli to się potwierdzi, sprawa może mieć poważne konsekwencje, bardziej niż tylko te sportowe. Natomiast tutaj nie mamy pewności co do wieku. Federacja zareagowała błyskawicznie. Jeszcze tego samego dnia ogłoszono, że Denis Załęcki zostaje usunięty z karty walk Fame dwadzieścia sześć. W oficjalnym komunikacie Fame ze względu na wczorajsze wydarzenia na konferencji Denis nie wystąpi podczas sobotniej gali. Decyzja zapadła szybko i choć nie wszystkim fanom się spodobała, organizacja postawiła jasną granicę. Warto dodać, że atmosfera na konferencji była mocno napięta. Kamil Minda przyszedł na konferencję w koszulce z wizerunkiem Denisa, co przez wielu zostało odebrane jako celowa prowokacja. Denis był zaczepiany nie tylko przez widzów, ale również przez pytania prowadzących, między innymi o sprawy prywatne. W pewnym momencie nie wytrzymał i pękło. I tu pojawia się ważne pytanie, gdzie przebiega granica show? Czy w świecie freak fightów emocje usprawiedliwiają takie zachowanie? Po usunięciu Załęckiego z gali Michał Wampir Pasternak został bez przeciwnika. Jak wy oceniacie sytuację z Denisem? Czy federacja postąpiła słusznie? Po konferencji głos zabrał sam Denis Załęcki. W emocjonalnym oświadczeniu na Instagramie ujawnił kulisy tego, co jego zdaniem naprawdę wydarzyło się na panelu Fame M M A dwadzieścia sześć. Według Denisa cała sytuacja była wynikiem prowokacji. Jak twierdzi, z widowni padły brutalne obelgi pod adresem jego mamy, osoby prywatnej, która nie ma nic wspólnego ze światem freak fightów. W momencie, gdy usłyszał słowa, cytuję, urodziła kurwę, nie wytrzymał i ruszył w stronę widza. Twierdzi jednak, że nikogo nie dotknął, a jedynie zareagował słowami. Denis pisze dalej. Każdy normalny facet zrobiłby to samo za swoją matkę.
Gość nawet nie miał mikrofonu, a mimo to mógł bezkarnie obrażać moją rodzinę. Oskarża też federacja o brak reakcji i przyzwolenie na prowokację. Twierdzi, że Boxdel i organizatorzy wiedzieli wcześniej, że będzie próba wbicia się Labrygi i ataku słownego na jego dziewczynę. Całość kończy się mocnym akcentem. Gratulacje kontentu. Budujcie sobie zasięgi na innych kobietach i pozwalajcie widowni bezkarnie obrażać matki zawodników. To kierunek, w którym teraz idziecie? Warto zaznaczyć, że relacja Denisa rzuca zupełnie inne światło na tą sytuację. Ostateczna ocena zależy od nas, widzów. Ale jedno jest pewne, emocje w freak fightach sięgają coraz częściej punktu krytycznego. I gdy wydawało się, że walka Michała Pasternaka na Fame dwadzieścia sześć wisi na włosku, federacja ogłosiła szokującą zmianę. W miejsce Denisa wchodzi jego ojciec. Tak, dobrze słyszysz. W klatce pojawi się Crazy Załęcki. To właśnie ojciec Denisa stanie naprzeciw Michała Wampira Pasternaka już w najbliższą sobotę. Decyzja zaskoczyła wszystkich i podzieliła fanów. Czy to było zaplanowane wcześniej? Czy cała ta drama to część większego scenariusza? A może po prostu niefortunny zbieg okoliczności, który Fame wykorzystało, by jeszcze mocniej rozkręcić galę? Co wy o tym wszystkim myślicie? Czy Crazy Załęcki to dobry wybór? Czy federacja wykorzystuje rodzinne emocje jako show? Zostawcie komentarz i dajcie znać, po której jesteście stronie. Widzimy się już na gali Fame dwadzieścia sześć.